Hej, mój kanał chmurki, tutaj Sky. Dzisiaj odcinek z kolejnej środowej aktualizacji. W tej aktualizacji do Star Stable zostały dodane nowe kuce walijskie. Jestem na nim na drugiej generacji i w takim z nim się wiąże historia taka, że zakupiłam go tydzień przedtem, gdy zszedł z ceny i zakupiłam go, to kosztowało 719, a teraz kosztuje 309, Jezu, 790, a teraz kosztuje 390 i no sadgę. <clears throat> Nazywa, to jest Lady i jest siwa. Nie wiem, i tak. <clears throat> Dodać też zostały dodane nowe ogłowia. Tak, jest jedna maść, która jest ciągnięta z Connemary. Może wiecie, która to jest, ponieważ Connemara ma taką specyficzną dość maść. Tylko muszę, o, to jest ta maść. I ta maść jest wzięta z Connemary, ponieważ Connemara ma taką maść i on mi się podoba. Ja myślę, że ja zakupię sobie dzisiaj Karego, a tak, Izabelka, Kasztanka i Siwusa zakupię po prostu, gdy będę miała podwójne starkońce, bo to po prostu będzie dodawała konie co miesiąc, więc konie prawdopodobnie konie będą znowu odnowione, albo po prostu będą to, nie wiem, szajerki, Hanowery, Mustangi, Morgany, albo po prostu coś dodadzą. <coughs> Przepraszam, ale może mieć jeszcze kaszel, dobra. Kary mi się spodoba od razu. Wczoraj właśnie nocy rozkminiałam, którego konia kupić. Tak, tutaj mamy kasztanka. On jest bardzo ładny. Mam Izabelka. Właśnie Izabelka też już kupuję i albo kupię Izabelka, albo Karusa, nie wiem, ale myślę, że Karusa. Troszeczkę oczki mają. Dobra. Ten ma brązowe oczki, ten tak samo. On też taki jest taki rudasek trochę. No nie wiem, taka jaśniejsza maść kasztanowata. Tutaj jakie on ma oczka? Też brązowe. Oj, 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 on ma chrapki. A gdzie jest ten siwy? A siwy pewnie jest w Forcie Pinta, siwego też sobie zobaczymy. Kary ma zielone oczy albo szare. I nie jak ta maść się nazywa. A ten ma też takie... A ta maść jest bardzo ładnie zrobiona. Dobrze, my sobie szybko lecimy do Fortu Pinta. Więc to, o, tu mamy siłucha. Siłuch mi się też podoba. I siłuch... Od kiedy konie mają żółte oczy?
To jest żółty czy zielony? Bo ja nie widzę. One są w ogóle małe. No są strasznie małe, to jest kuc walijski, okej, ale ten chyba jest większy. No myślę, że sobie karę zakupię, ponieważ okej, lubię kare konie i kiedyś tylko kupowałam kare konie i siwe, ponieważ zdecydowałam, że będę miała taką zasadę, że będę kupowała tylko kary, siwe konie, a później wyszło, że gniadek, krzynowate i tak dalej, i tak dalej. Więc lecimy teraz sobie do chatki Hermita, bo tam te konie stoją. Też zostały dodane nowe ogłowia i kantary. Za tydzień będzie fabuła, znowu fabuła i ja tak się jaram, ponieważ SSO rzadko daje fabułę, po prostu SSO jest dużą firmą, po prostu której się nic nie chce. Oni robią to dla nas tak. Oni dają konie, gracze sobie kupują sobie konie, że kupić konie, wtedy my na to tracimy, a oni zyskują. I jakby powinni szczerze cieszyć dawać fabułę. <laughs> Myślę, że Karego sobie kupimy, tylko pytanie, jakie imię. Ponieważ ja nie mam na niego imienia, ale też mnie to interesuje. Te dwa. Taką mi się ten chyba bardziej podoba. No to właśnie takie fajne manki ma się na nóżce. To jest taki słodki. <clears throat> Okej, więc widzimy się, gdy wybiorę na niego imię. Dobrze, a więc ja już wybrałam imię, jest to Royal Moon. <clears throat> Myślę, że to imię jest ładne, nie mam też za bardzo pomysłu. Z Royal mam chyba tylko 3 konie, więc spokojnie. Mogłam dać same Moon, ale postanowiłam, że wezmę Royal Moon, ponieważ jakoś mi do niej pasuje. I szybko kupujemy, bo za chwilę mam lekcję, mam przerwę, później mam biologię, więc mam tylko dzisiaj 5 lekcji. Polecam. Skończyły mi się ferie, więc napiszcie, czy macie ferie, czy nie. Mi się skończyły 14 lutego. Szybko lecimy do stajni, żeby nie przedłużyć odcinka. No i co, ma dużą fryzurę konik. Więc jestem tak zadowolona, że mają fryzurki. Mają warkoczyki i rokeziki. Jezu, te są starkońców. O nie, jesteśmy zgubieni. Moje starkońce. Miałam ich kiedyś 25 tysięcy. A to są tylko 11 tysięcy. Wiem, 11 tysięcy to jest dużo, ale dla mnie to jest mało, okej? Ja taki oszczędzam, ja nie kupuję prysznic, ja jedynie kupuję konie z tym i wolę jeszcze dobra, Royal Queen, jojaj. Royal Queen, tfu, jaki Royal Queen? Royal Moon, tu chyba będzie. Nie. Ogółem jeszcze moja palusa, niektóre stoją na przyszłość, na przykład Teo kupiłam zapki i go wytrenowałam. Tego też trenowałam.
Wiesz, że nie powinna kupować konie. To jest Lady, to jest Royal Moon. Jest zawsze nie chcę mówić Royal. Nie wiem czemu. Jezu, jaka ona jest malutka. Zobaczcie, ja przecież nie ją przerasta. Ojojo, jakie wy słodkie jesteście. Ogółem chciałam powiedzieć, że ten koń jest zrobiony w 95% Araba ma w sobie, więc to słabo. No, on jest chyba trochę wyższy. Tak, on jest wyższy. Dobrze, <clears throat> ja ściągnę z Lady sprzęcior i pójdziemy sobie na padoczek, więc słyszymy się za chwilę. Okej, już jesteśmy. Przybliżyłam sobie trochę kamerę. Jak ktoś nie widział, to tutaj jest takie coś jak pole widzenia. I tak, mamy stępik i stępik jest bardzo podobny do Arabów. Mówicie, głowa tak samo się układa. Jakby mogę go nie kupywać, ale zakupię. Jezu, jaki on jest mały, myślałam, że on będzie większy. Okej, że głos tego to jest mały, ale żeby kut. Jezu, no już, dobra. Okej, bardzo ładnie. Szkoda, że ten krótką wziąłem, no to ładny warkoczyk. Czy coś tutaj idzie dobrze? Klatka piersiowa też ładnie na razie chodzi. Trochę mało głową rusza. Dobra, kusik. Kusik podobny do Arabów. Ogółem jest ładny. Mało głową właśnie rusza i to właśnie jest niefajnie. Galopik. Galopik mają nie wzięty od Arabów, bo Araby mają właśnie bardziej te tylne nogi pod siebie i mają zgrabniejszą sylwetkę. Tutaj coś się chyba... Głową w ogóle się nie rusza w galopie ani w kusie. Dobra, zobaczmy sobie skok. Okej. <clears throat> Teraz bardziej możemy szczegóły zobaczyć. Nie no, chyba dobrze jest.
Nie, nie mam nic do tego zastrzeżenia skoku. Bardzo ładne. Dobrze. A, galopik. Bardzo ładny ma. Teraz galop wyciągnięty. No tutaj już coś w zadku nie idzie, no. Ta noga tu, to ona tak tragicznie. No zobaczcie na nogę z tyłu. Jak ona się właśnie... Czekajcie, może... No zobaczcie na tutaj nogi, jak one strasznie... No zresztą nie postaraliście się przy koniach. Nic bardziej ładniejsze przy apalosach, dobra. Skok, Coś tutaj widziałem, że się działo. Muszę tylko to zobaczyć. No, dalej koniu. Może tak tym złapała? O! <clears throat> I tutaj właśnie... I tutaj właśnie trochę ta noga jest. Czy dystans tego nie widać. No, ogółem tak, 8,5 na 10, a jeszcze z V. No to z V. Zobaczmy. V jest 100 na 100 w Arabach zrobiony. Skok tak samo wygląda. No i teraz tak, szybkie zatrzymanko. Okej. Jeszcze raz. Bardzo ładne. Okej. I teraz tak, dębowanie. Podobne do kuców gotlandzkich. Podobne. Ładnie, fajnie. Zobaczcie tą przednią nogę z łapką. Bardzo ładne. A i teraz dodatkowa animacja, czyli coś takiego jak u Lipicanów. Tylko szkoda, że kuc walijski ma coś takiego podobnego u tych, co u... Jezu. Co u właśnie Lipicanów. Czy masz coś pod W i Shift? Nie, nie masz. Dobra, to no ja muszę sobie pole widzenia oddalić. Dobra. A i teraz właśnie te nowe... O, nie gadaj, to jest kwiatuszek. Właśnie kwiatuszek, to woda. Widzowie, to jest kwiatuszek. To jest żonki, ojojoj. O, dobra, <clears throat> mam o głowie, aż 11 kolorów. A nie. To jest taki niby kantar, co mają Araby. I co tu mamy?
A, czekajcie, bo mam inwentarz pełny, muszę to wziąć, o. Pyk. <clears throat> Okej, patrz, zobaczmy. Jak to tak, pierwszą głowę mamy takie brązowe i na pewno brązowe zakupię oraz czarne. To jest takie, jaki to jest kolor? Czarno-srebrne ogłowie angielskie. Oni mają coś takiego tego, że żeby koń się nie, to się nazywa, możecie mi napisać. Mamy tu coś takiego, mamy coś takiego, co mają Araby. Okej. Mamy takie ogłowie. Białe. Aha, i tym to się różni od tego, że to ma srebrne wędzidło, a to ma złote. Trzeba powiem, że mi się bardziej podobają z tym złoty, z tym. I mam takiego żonkilka, ale to ogłowie sobie zakupię pewnie pół odcinku. I teraz zobaczymy sobie fryzurki, bo wszystkie mają naprawdę kozackie. Widzicie, ile tu jest dostępnych. No. SSO kocham was za te fryzury. Ja SSO kocham, że za takie ładne fryzurki. Dobra, pierwszą mamy taką krótką. Ona jest ładna. Dają warkoczyki. I ja moje na pierwszym miejscu są warkoczyki. I ja pewnie kupię warkoczyki temu koniu. Tak. Dajmy taką długą. W ogon się coś zmienia? Nie, ogon się nie zmienia. No i mamy irokezika. I w irokezie też się ogon nie zmienia. Dalej mamy taką zwykłą grzywę, to bardziej dla Wałacha pasuje, też się nic nie zmienia. Ogon, koreczki mają <clears throat> warkocz. Takie warkoczyki malutkie i ja kupuję oczywiście, że warkoczyki, ponieważ warkoczyki ja je kocham. I są naprawdę bardzo ładne, tak wyglądają. <coughs> Jezu. Dobra, więc tak. Podsumowując, SSO jest po prostu leniwe. Te konie są ładne. Tylko SSO bardziej stworzyło z Arabów. Powinien mieć jakieś swoje chody. Okej, rozumiem, że na przykład to coś, nie wiem, jak to się nazywa, jest właśnie jej wykonałością. Czy na przykład szybkie zatrzymanie, czy dębowanie. Dębowanie trochę jest wzięte właśnie od kotów gotlandzkich, ale to już pominając. O Jezu, nie mogę się wysłowić. Jestem ciekawa, czy na przykład on może założyć te ogłowie. O, może, to się nie spodziewałam, a nie wiem, te też może, to fajnie. Się pokaż posiadane i szybko sobie, no idź na dół i szybko sobie sprawdzimy inne ogłowie, na przykład te też mogą, ty, to fajnie. Dobra, to myślę, że sobie na początku zakupimy ogłowie te.
Te. Te czy te? Te sobie zakupimy. Okej. Sprawdźmy sobie, jak to ogóle wygląda. Okej, on to o tego wygląda tak. Muszę sobie jeszcze wziąć i ten. No, trochę mało czarnego ma. Ojoj, on ma tu serduszko! Widzowie, zobaczcie, on ma tu serduszko. On ma tu serduszko, widzowie, zobaczcie. On ma tu serduszko, tu, o tu ma serduszko, tylko warkot zasłania. Czekaj, czy mogę jakoś to zrobić? O. O, widzicie? On ma serduszko i dlatego go kupiłam, bo ma serduszko. A ma jakieś kasztany? To już nie wiem, co się, czy nie? Nie, on nie ma kasztanów, dobra. Więc dziękuję wam za oglądanie, jeżeli się odcinek spodobał, to zostaw widzu łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwonem, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Film staram się wstawiać dwa razy w tygodniu, ale nic nie wychodzi. Jeżeli tylko i wyłącznie będą odcinek na aktualizacji, to was przepraszam, ale za bardzo właśnie nie mam czasu. Chciałabym właśnie z fabuły zrobić live'a, a nie wiem, czy to nam wyjdzie, więc do następnego i trzymajcie się. Pa, pa!